Ludzie z całego świata bojkotują Netflix. Jeszcze niedawno miejsce ciekawych historii. Dziś dla wielu symbol ideologii i programowania. Czy to naprawdę bunt wobec platformy, czy może zmęczenie powtarzalną narracją? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Netflix powstaje jako zwykła wypożyczalnia D V D. dwa tysiące osiemnasty w produkcji angażują się Obamowie. dwa tysiące dwudziesty pierwsze głośne kontrowersje. Film Cuties i oskarżenia o przekraczanie granic. Cocomelon, treści dla najmłodszych. Park Jurajski, obóz kredowy. dwa tysiące dwudziesty drugi Martwy Punkt, Paranormalny Park.
Jestem osobą transpłciową.
dwa tysiące dwudziesty piąty oskarżenia, że platforma posuwa się jeszcze dalej. dwudziestoczteroletni aktor Alexander Westwood, występujący w cyklu Sex Education na platformie Netflix, został oskarżony o popełnienie dwudziestu sześciu przestępstw natury obyczajowej wobec dzieci i kobiet. Równolegle Netflix publikuje własny dokument, w którym dawni dziecięcy influencerzy oskarżają swoją menadżerkę o przemoc, presję i seksualizację treści.
Piper Rockelle is an incredibly popular child influencer. This young lady's amassed more than ten million followers on YouTube.
Obie historie nie są o platformie jako sprawcy, ale mówią jedno. Coś zaczyna przeciekać przez szwy tej maszynerii. Czy to naturalna ewolucja kultury, czy celowe przesuwanie granic? Popkultura zawsze była narzędziem wpływu. Od hollywoodzkiej propagandy w czasach zimnej wojny po dzisiejsze bajki i seriale, które stają się nowym podręcznikiem norm. Dzieci, które chłoną te obrazy, nie rozróżniają fikcji od rzeczywistości. To one staną się pokoleniem z nowymi kodami w głowie. O tym wspominam w swojej książce Filozofia ze spokojem. Gdyby udało się przekonać ludzi, że płeć jest czymś, co się wybiera, idea transhumanizmu wydałaby się bardziej wiarygodna, zmieniając samą definicję człowieczeństwa i prezentując to jako kolejny naturalny krok w ewolucji człowieka. Może więc pytanie nie brzmi, czy oglądać Netflix, ale co te narracje robią z nami i czy wybieramy je świadomie. Weź to ze spokojem i obserwuj. Po więcej.